Witajcie, Agritechnika 2025. Jesteśmy na targach w Niemczech, w Hanowerze. Stanowisko Köckerlinga. Zapraszam do oglądania. Odwracam kamerę. Lecimy, zobaczymy co mamy na stanowisku do obejrzenia. Pierwszy z brzegu kultywator Gruber Vector. Zabezpieczenie sprężynowe. Taką maszynę mamy na placu 6,2 metra. Z tą różnicą, że my mamy zabezpieczenie hydrauliczne na placu. Koła podwójne podporowe z przodu. Opcja do podawania nawozu. Wółka. Niwelator przed wałami. Wały ceownikowe. Wersje dostępnych wałów. Widzicie, są wały teownik, powiększane wały ceownikowe. Taka wersja targowa, tak? Standardowo maksymalna opcja, jeżeli chodzi o trzybelkowca, czyli trio. To, co Wam pokazywałem w tym roku. Podwójna sprężyna, zęby betek, podcinacze betek, niwelator, hokej, pojedynczy wał, bronka z tyłu. Tu mamy taką opcję do wysuwu bocznego. Można tam założyć hydraulikę lub taki wysuw z bajerów. Tu macie dostępne opcje. Takie stanowisko mamy też u siebie na firmie, czyli Quadro, Vector i Trio, zęby z węglikiem, skrzydełka z węglikiem. Tu mamy Allrounder, Allrounder, Vario, Vario i Vector, Trio i Quadro 40 mm. Talerzówka malutka, 3-metrowa, podwójny wał ceownikowy, bronka. Dostępne zawiesia, czyli na sprężynie spiralnej zawieszenie talerza, dostępne w standardzie na sprężynie płaskiej. Popularna maszyna Allrounder. Zaraz zobaczę, ile tu jest metrów.
Wersja 5,30. 5,30, siewnik poplonów, wał podwójny, bronka z tyłu. Kolejny allrounder w wersji takiej rozbudowanej bronki z tyłu, potrójne zęby, podwójny wał, podwójne sprężyny, bo takie są dostępne, koła z przodu podporowe. Zobaczmy, jaka tu jest szerokość tej maszyny. 4 metry. Kolejny allrounder. Teraz tak, w wersji flatline 6 metrów. Czyli mamy tak, trójnożowy z przodu, 6 zębów, 6 rzędów zębów uprawowych, gęsiostopki, koła z przodu podporowe, po dwie pary, wózek w środku, podwójny wał i podwójna bronka z tyłu. To takie dobrze doposażone opcje,
Dass das ist Mitrad.
jeżeli chodzi o tą maszynę, tak? Pamiętacie, kiedyś sprzedałem takiego Grassmastera 6-metrowego? To możemy sobie tą maszynę przypomnieć, jak ona wygląda. Wółka z przodu zespolona, wozidło takie jak w samolocie i grabki do rozgrabiania. To jest maszyna do podsiewu traw, do pielęgnacji użytków zielonych, tak? I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzędów takich miękkich sprężyn. O, mięciutka taka sprężyna, siewniczek, rurkami podaje tutaj ziarno, rozbryzguje, grabki rozgrabują. Fajna maszyna. Tu mamy tak, trójnożowy i grabki z tyłu, trzyrzędowe. Jedziemy dalej, mamy Rebela 6 metrów w wersji z krojem nożowym z przodu. Sprężyna spiralna, zawieszenie talerza na spiralnej sprężynie. Klasyk wółka, podwójny wał ceownikowy, grabki z tyłu. Z opcji dodatkowych to siewnik nabudowany. Idziemy dalej.
Tu już talerzóweczkę żeśmy oglądali. Tu macie te zawieszenia na płaskiej sprężynie i na spiralnej do talerzówek. Tu mamy kolejnego allroundera. Tylko muszę zobaczyć, jaka to jest wersja, jeżeli chodzi o szerokość, bo miał przyjechać allrounder nowy 12,5 metra, 12,30. 12,30. Jest to wersja taka nowa. Ma hydrauliczną głębokość, tak? Czyli przez te cięgna i siłowniki tam z tyłu sterowane są koła z przodu. Standardowo wółka z hydrauliką. W wersji tutaj na placu to mamy tak podwójne sprężyny, gęsiostopki. Jest to wersja Profiline. Te siłowniki odpowiadają nam za głębokość. Tu mamy taki układ do regulacji wału i przez te cięgna regulowane są koła. Podwójny wał ceownikowy, podwójne grabki z tyłu. Wózek centralny. I ta maszyna, jak się przyjrzycie, jest łamana, składana na wózku, plus składane są skrzydełka w tym miejscu. 12,3 metra. Kolejna maszyna z cyklu Kockerling. Mamy Witu 300. Ostatnio były odcinki 3 o tej maszynie, dokładnie w wersji 4-metrowej, czyli jesteście już mniej więcej zapoznani z tym. Jest to siewnik talerzowy, pneumatyczny wysiew, czyli mamy tak, dwa rzędy talerzy na płaskiej sprężynie. Z przodu mamy spulchniacze śladu otwierane hydrauliczne. Z boku mamy takie osłony. Później mamy realnie offsetowy wał oponowy. Przed wałem mamy wółkę. Na płaskiej sprężynie mamy zawieszenie talerzy, wysiew talerzowy, koło podporowe, grabki z tyłu. Tu mamy wieżę do rozprowadzania ziarna. Więcej szczegółów możecie sobie cofnąć się do filmów o czwórce, tak? Czwórka i trójka jest zbudowana tak samo, kwestia szerokości, tak? Tak jak widzicie, bazowa rama ma już uszy do, tak jak później idzie do czwórki.
Kolejna maszyna, pytaliście się o Köckerlinga Ultimę, tak? Tu mamy Ultimę CS 720 Kombi, czyli z podsiewem nawozu. Jak ta maszyna jest zbudowana? Z przodu mamy zamiast spulchniaczy śladów takie kroje talerzowe, później mamy wółkę. Na czym polega siew, jeżeli chodzi o ten siewnik, bo to nie jest siewnik uprawa i siew, tylko to jest siew. To koło kopiuje nam teren. Tu mamy element, który nam robi w ziemi rowek. Ziarno jest podawane tędy tutaj bezpośrednio do ziemi, tak? Czyli jest to siewnik typowo redlicowy, tak? Ale nie taka redlica ciągniona, jak kiedyś było w Poznaniakach, tylko macie redlica, która pracuje w ziemi i kreśli taki rowek, tak? Później mamy wółkę, pojedynczy wał ceownikowy, grabki. Standardowo wysiew nasion macie tutaj rozwiązany za pomocą takich rurek i głowica tam na środku. Głębokość realizowana jest za pomocą takich siłowników, które tu dociskają ten element roboczy. Dosyć prosta maszyna, ale to jest to typowy siewnik, tak? To nie jest maszyna uprawowo-siewna, tylko typowy siewnik do takiej uprawy pasowej, tak? Możemy wsiać w uprawioną ziemię lub w ściernisko, tak? Tak to wygląda z boku. Jeżeli chodzi jeszcze o Ultimę, to możecie się przyjrzeć tu na takich stanowiskach bocznych, jak to jest rozwiązane. Macie to koło. Koło, no to jest metalowe koło, na takich jakby z rurek szprychy. Tu jest pas gumy i ona tu sobie tak po prostu, jak popatrzycie, to pracuje. Jak się to okleja, no to to odpracowuje i odbija tą ziemię, tak? Głębokość na hydraulice dociskamy i zęby mogą być tego typu lub wąskie, rozcinające ziemię, tak żeby jak najmniejszy powstawał rowek, tak? Idziemy do kolejnej maszyny. Został nam jeszcze do omówienia kultywator Quadro 460, wersja z hydrauliczną głębokością. Tak to wygląda. Tu macie hydraulikę, w standardzie są śruby rzymskie.
Jeżeli chodzi o hydraulikę z tyłu, to tu są siłowniki i tu są takie dźwigniki i załatwiają nam sprawę, jeżeli chodzi o głębokość. Czyli klasycznie czterobelkowiec, podwójne sprężyny, zęby BTK akurat do wyboru. Możecie sobie zamówić ze skrzydełkami, bez skrzydełek. Rozkładana hydraulicznie, tu mamy na środku parę hydrauliczną, wózek na środku oponowy, niwelator, wółka przed wałem, podwójny wał ceownikowy, bronka z tyłu. Klasyczne rozwiązanie Köckerlinga, co warto pokazać. Łożyskowanie wałów jest do 1,5 metra, czyli tak jak macie tutaj środek 3-metrowy, to jest dodatkowe łożyskowanie w środku, tu i tu. Maszyna w standardzie z hamulcami i mamy już całe stanowisko załatwione, tak? Czyli macie tak do Trio, Quadro i do Vectora dostępne części robocze. Zęby zwykłe, odkładnia, z węglikiem zęby, skrzydełka, odkładnia, wąskie dłuta 40 mm lub zęby mogą być tego typu, tego typu i skrzydełka mogą być standardowe czarne lub z węglikiem. Odkładnie dostępne proste i prawe, lewe i skrajne. Tak więc widzicie, sporo tych maszyn, stanowisko jest dosyć duże. Tu macie Vectora, Quadro, Ultime, Vitu, Profilina Allroundera, Trio, talerzówkę Rebela, kolejny Rebel. Tam są allroundery. No jest przekrojowo praktycznie wszystko, co Köckerling ma w swojej ofercie, tak? Żegnam Was w tym roku. Zapraszam na targi Agritechnika za 2 lata. Köckerling stanął z John Deere'em. Köckerling Vector 7 na 9 metrów i John Deere 9RX 830. 9 metrów i 800 koni.
It's your day, believe it. It's your day with destiny. It's too late to leave it. After all, it's your party. Call it luck, call it fate. Call me beautiful to my Face, call it up to my surprise. It's just how you made it.